Filmie na kanale Barcel. Jesteśmy po napadzie i zaraz sobie zrobimy, kupimy sobie auta, tuning i zrobimy ich test. A teraz intro. Okej, a więc moje auto zostało już dostarczone. Ze mną jest Ortez, bo nie powiedziałem.
Dzień dobry.
Mhm, tak było. Ty już to nagrywasz, czy jeszcze nie? Mów.
A, nie.
Dobra, to jak zaczniesz, to możesz powiedzieć, będę szczęśliwy. Ja to myślę, że możemy zrobić tak. Stuningujemy i będziemy się ścigać z Los Santos do Paleto Bay. Co ty na to?
No spoko.
Mój film będzie trwał jakieś dwadzieścia minut. A ty nie podglądaj, bo ja już jadę do Customsa. No, za mój łeb jest trzy tysiące.
A ty to ciągle nagrywasz?
Tak.
Dobrze.
Hmm. Dajmy takie coś. Pancerz oczywiście dajemy, hamulce to zostawimy, zderzaki. E.
Au? Patrzio. E, what the fuck?
Pięknie. Silnik. Blok silnika. Zacznijmy od ulepszeń. Tak, blok silnika. U, chromowane detale kusi. I... O. Dobra. Ulepszenia, wspornik. Karbonowa. Detale jeszcze. Kurde. Tak, żeby to dobrze widzieć, muszę się ustawić.
Oczywiście, że karbonowy zestaw G T. Wydech. Oj, wybrałem chyba dobre auto do tuningu. Co? Gdzie jest ten dydech? Dydech, dydech, tak, dydech. A, na masce? Nie, na masce to ja nie chcę. Tylny. To chyba zostanie fabryczny. Jaki jest fabryczny? Taki. Mogę usunąć całą maskę. Ale to źle wygląda. Mm-mm, taka. Taka.
Zaczynam.
No spoko.
Dzień dobry, ja jestem Morty, dzisiaj ze mną jest Barcel.
Dzień dobry, witam serdecznie.
E, dzisiaj będziemy tuningować to, to autko i będziemy z nim robić Need for Speeda. Więc...
Ja to ja takiego nie do końca Need for Speed.
No, z Los Santos do Paleto Bay.
Będzie wyścig.
Dokładnie. E, to tak, oczywiście pancerz na maksa, hamulce rajdowe, zderzak.
Ty ulepszysz hamulce?
Tak. Nie wiem, co zrobić z pieniędzmi.
<laughs> U mnie chyba nie będzie takiego problemu. Turbo oczywiście dajemy, nie?
Hmm. No tak.
Ja daję szyby lekko przydymione.
Chyba podstawowe będzie najlepsze. Tak, podstawowe najlepsze. Tutaj też podstawowe najlepsze według mnie. Silnik oczywiście na maksa, materiał wybuchowy nie daje. Maska. Mm. To chyba będzie najlepsze. Tak.
Okej.
Klakson. Później się zobaczy. Oznaczenie. Mm. Mm. Niebieskie. Nie. Mm.
Te brzydkie są. Myślę, że bardziej to będzie ten. Co zaczyna dziś chyba najlepiej pasować. Tak. Tablica oczywiście moja i czarna. Lakierowanie, kolor podstawowy, klasyczny. Mm. Myślę, że zostanie taki.
Nad kolorem się najwięcej trochę zastanawiam.
Chociaż ten. Nie, czarny zostawię. O! <laughs> Może być. Dach. Dach zostanie podstawowy. Nie wiem, sprzedaj, progi. Te. Spoiler, myślę, że spoiler to dam. I zastanawiam się, kto daje te największe spoilery, spoilery do aut.
Też nie wiem.
To wezmę. Wieszenie. Nie. Skrzyni biegów nie będę chyba dawał. Turbo oczywiście. Koła. Luksusowe. Mm.
Kurde, nie wiem jaki kolor dać, bo na przykład kolor ekipy wygląda u mnie fajnie, ale też żółty wygląda fajnie, kurde.
O, te będą git. Chromowane to bez sensu. Kolor kół. Od tej strony to będzie lepiej wyglądać. Ta. Halo, czemu nie ma białego? A tu jest... Mm. Koła, projekt opon. Eh, po co?
Mogę dać oczywiście emblemat Batmana.
Oczywiście. No to ja dałem.
Tak? U mnie może to fajnie wyglądać, ale...
Tak. Ja już chyba zrobiłem. Chociaż się zastanowię się nad jedną rzeczą. Wezmę tak. Lakierowanie. Kolor dodatkowy ekipy. Jak wygląda ekipa? Kolor. Hmm, czerwone.
Chociaż... Ale dam, bo ten, dam tańszy czerwony, czyli po prostu zwykły. Czerwony dam.
Ja to jeszcze... Niby mam już gotowe. Ja to jeszcze się zastanowię.
To.
O, okej, dobra.
I dam tak. Oznaczenie dam. O. To będzie kozak wyglądać. Albo to. Mm.
Dobra, bo mi zostało dziesięć minut filmu totalnie, tak wiesz.
Eee, to wezmę. Dobrze. Moje auto już jest gotowe.
Ja już tylko tutaj dam jeszcze jeden element i też będę gotowy. Dobra. Gdzie się spotkamy?
No tutaj.
Lol, bo ty tuningujesz też tutaj, okej. Pariach.
Tak, a ty co wziąłeś?
Karin z, y, sto dziewięćdziesiąt coś tam i nikt nie, nigdy nie potrafię rozszyfrować tej literki tutaj tą czcionką. To jest Porsche. Takie.
No dobra. To ścigamy się chyba stąd do...
Pokaż to auto tak dokładniej. Zobacz sobie środek u mnie, bo jest bardzo ładny.
Ale nie mogę chyba dać środku z tego co pamiętam.
Siadaj.
To tak, myślę, że pojedziemy stąd do tartaku.
Do tartaku. Um, nie będziemy jechać po autostradzie. Jedźmy jak nam G P S każe.
Dokładnie.
Dobra. Robimy nagły wyścig, będzie nam czas odliczało.
No spoko.
Mamy sześć kilometrów? A czemu mi się tu wyświetla sześć? A może to w prostej linii?
Patrz.
Start.
Ja też mam jakby coś sportowe, ale ja mam takie nowsze.
Ja mam klasyk sportowy.
A Pariach niby kiedyś był najszybszym autem, więc...
No.
Jezu! Jezu, przepraszam!
A miał być content family friendly.
No i był, ale no moja wina, że to auto nie chce skręcać.
Jak już nie ma contentu, to musisz powiedzieć słowo na K.
Jezu. Nie. <laughs> E, ładny, ładny mam przód, taki bardziej czerwoniutki.
Mhm. Bardzo mi się podoba to Porsche. Tak tylko powiem. I możecie napisać w komentarzu, kto według was wygrał yy, wyglądowo, a ja przypnę każdemu serduszko.
Kurde.
U mnie też. Więc, bo my to obydwoje nagrywamy, więc... No!
On da, on da link do mojego kanału, a ja dam do jego kanału link i będą wszyscy zadowoleni.
Dokładnie. No ale to auto się tak zbiera.
No, bo to jest tak, wiesz, jak masz przyspieszenie na maksa, to to tak czasem bywa. A ja nie wiem, jak mam, w sumie nie mogę sprawdzić. Ja to wygram.
Dobra.
Mam poczekać chwilę na ciebie?
Nie.
Mam jechać? A ty chcesz mnie rozjechać w tartaku.
Możliwe. Zobacz, jakie to masz wolniutkie to autko.
No bo jak ty już się zbierzesz, to mnie dogonisz.
Byczku. Byniu. Jezu! A, dobra.
Mhm, mhm. Mam wrażenie, że moje auto jest bardziej zwinne, albo po prostu jestem lepszym kierowcą.
A mi się wydaje, że... Kasztan.
<laughs> A właśnie, my mamy kolegę Kasztana.
Dokładnie.
Wbijajcie na jego kanał Z Trix. Chociaż i tak nie nagrywa dosyć regularnie, bo jak on twierdzi, mu się nie chce, a ja postaram.
Dokładnie. O! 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 Jezu, auto! O!
Gdzie? A!
<laughs> O Jezu!
Karma cię spotka.
Tak wyminięte. Byku. No. Dobra, <laughs> nieważne. Ech. Piękne.
Nie, bardzo mi się podoba to auto. Nie? A!
<laughs> No nie! O Boże! Ja się też wywaliłem.
No, karma! Boże, mam cały bok porysowany.
Jezusu! E. <laughs> Okej.
A!
O Jezu!
<laughs> Mam więcej mocy niż ty!
Możecie też pisać, jakie chcecie filmy z gier. Nie wiem.
Ja może nagram dzisiaj jeszcze Fortnite'a. Może dzisiaj będą dwa filmy.
No. O! Czemu to auto tak y, słabo jeździ?
Słuchaj, to się zaczyna offroad, będzie ciekawie.
Bączki wali. Moje auto już wali bączki, więc możesz poczekać chwilę.
Mogę.
Moje auto wali... Co się tam stało?
Miałem wypadek na moście, trochę tak dachowałem.
<laughs> Ta, troszkę. Dobrze.
Troszkę. Jedziesz? To ja też.
Jezu, myślałem, że te sutki się da z... Jezu. Sutki.
<laughs> U mnie powiedziałeś sutki.
Moja... A, karma!
Przepraszam, to ty mnie spychasz, nie ja ciebie.
Okej, tutaj...
<laughs> Ale twoje auto się...
Ko kopczy.
Jakiś debil tu kamień zaparkował.
<laughs> Ciekawe kto.
<laughs> Nie wiem. Twój sąsiad.
Jezu! Y
Mam ci dotrzymać towarzystwa i polecieć z tobą?
nie, nie musisz, wiesz?
Jezu! Czekaj, ja tu popatrzę.
Jakby...
A, bo ty już wjechałeś. Ty tu, bo ty...
Nie, nie wjechałem, ja nie wjechałem jeszcze.
A.
Ja nie wiem, jak wjechać tutaj.
Ja ci podpowiem. Zaczekaj.
O!
Ty będziesz musiał przejechać nad tunelem.
O, już, już.
Możesz przejechać nad tunelem.
Nie! Elo! A! <coughs> Wiedź... A! Paluszek! Jak prawdziwy polski kierowca. Trzeba paluszek pokazać. Dobrze.
Tak, a było.
O! Znaczy... <laughs>
Coś mówiłeś, ty... Jak ty tak daleko żeś poleciał?
No bo... No. I tak będę pierwsi.
Lol, odpadł mi zderzak. Kurde, on będzie piersi.
Nie! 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 Nie!
<laughs> Dobra, ja mam jeszcze trzy minuty, to możemy coś tam jeszcze porobić szybciutko.
Okej. No. Na przykład... A to Majzer! Czemu?
Czekaj, najpierw muszę do wujka Lestera za zadzwonić.
Czemu on ma taki dziwny... O Jezu, przepraszam.
<laughs>
<laughs> E. Czemu pan ci Daria...
Co się stało?
Jezu! On ma broń!
A! <laughs>
Ten człowiek miał broń, on chciał mnie zabić.
Który?
Ten.
O, faktycznie.
A.
Nie widzę, żeby miał broń.
Bo tutaj leży.
A ja mam jeszcze neony.
E, au.
<laughs> Gdzie ten człowiek? Gdzie ten grubasek tłusty?
Tak, idealnie obok mnie.
Se, sobie za bardzo życie ratujesz. Zrobię ci krzywdę. O!
E,
A! Leżeć! <laughs> O!
a, au.
<laughs> Gdzie ty jesteś? A!
No.
Ty nie wpadłeś na dach?
Soluwa! Soluwa!
Sroluwa, nie soluwa. A!
<laughs> O Boże, jak poleciał.
Głupi słup. <laughs> Drzewo.
Mm.
A, dobrze ci tak. Weź tak nie przewracaj się.
<laughs> Ej, to co ty robisz? O, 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 o!
Nie! A!
<laughs> O, gdzie, co wstajesz?
Pro, pro, proszę nie przewracać mnie.
Gdzie, gdzie, co wstajesz? Co pan, co pani wstaje?
Może pan teraz...
Dla ciebie pani jestem. Nie! Zgłupiał! Jezu! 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 Nie! Nie! Boże! Lol, ja tu mam nawet pasy w tym samochodzie.
Eee,
Teraz, żebym ogarnął.
eee, czekaj. Strażak. Dzień dobry. Przyszliśmy ugasić pana zapał.
No, przepraszam bardzo!
Do zabijania. Przyszliśmy ugasić pana... Pa... A, dobrze.
Jesteś, jestem panią!
Przy... Ugasiliśmy pani zapał do zabijania.
Ty rasisto.
Co?
Moje auto!
Co?
Gówno! A!
Au.
Dziękuję. Czemu?
Jaki laser! E, aimbot, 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 e, ban, ban.
Jakbyś, jakbyś chciał wiedzieć, na, P, na P S jest aimbot.
Jak ja wiem.
<laughs> Sam go używasz. A! Ty, bo zaraz pociąg może będzie jechał jeszcze. Czekaj, ja jadę na pociąg.
Nie! Pojechał.
Pojechał.
Co za chłop.
Co za ja.
Możesz tutaj do mnie przyjechać?
Nie, bo zostało mi siedemnaście sekund. Więc chciałbym jeszcze z pociągiem się spotkać. A jeżeli nie spotkam się z pociągiem, to skoczę z tego mostu tutaj. Yy, tak, już koniec czasu. To by było na tyle w tym filmie. O, jest ciopąg! To by było na tyle w tym filmie. Zostawcie koniecznie komentarz i łapkę w górę. Chociaż łapki w górę pewnie nikt nie zostawi. Ale możecie, ja polecam bardzo. I no, do następnego odcinka.
Na mój kanał też wbijajcie!
Tak, tak, zostawię link w opisie.
I do jego kanału wbijajcie, moi widzowie.
Tak, zostawisz link w opisie.
Czyli nikt.
Bla, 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 pa!
Słowami.